Dziękuję ślicznie.
Witamy na tegorocznej i niestety ostatniej eliminacji Red Bull King of the Air na Hawajach. Jesteśmy w Rewie.
A brak Janka Koryckiego oraz kontuzjowanego Maćka Kozerskiego sprawiają, że tegoroczna rywalizacja zapowiada się naprawdę hardkorowo. A teraz lecimy na Skippers Meeting, który poprowadzi padre directore Sergio Cantagalli.
Hello everyone, my name is Sergio Cantagalli. I'll probably be your race director for this event once again, thanks to the friends of Red Bull. The idea is to get the most complete rider, the one who's able to do everything. It's not a handlebars competition, this is a freestyle kiteboarding competition.
Jak zawsze jedziemy do Jastarni, to mi się coś dzieje. I tym razem złamałam palec dla odmiany. Taki mam plan, żebym tylko po prostu wytrzymała 6 minut.
Buongiorno. W zeszłym roku nie startowałem. Byłem rozstawiony, ale siedziałem w pracy, kiedy w poniedziałek leciał mój hit. A w tym roku też nie jest lepiej. Mam 37,6 w tej chwili i czuję się mało funky dosyć.
Dwa. No nie. Jestem bardzo zestresowany. Czuć napięcie.
Czy uważasz, że przejdziesz przez eliminację?
Oczywiście. Wszystkich ich pojadę.
Właśnie się szykuję do eliminacji, czekam na moją dechę, która chyba idzie i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Udało mi się ledwo co. Ja ostatnio jestem strasznie zapracowany, ale wiadomo, jeżeli chodzi o sport i o adrenalinę, to jestem drugi. Bo pierwszy do dzieci, wiadomo, do roboty, a potem do sportu. To mówiłem ja, Jarząbek.
Discrimination, stop it. Yaga yo. Anthony B and Irene Party. Yaga yaga yo. Yaga yaga. Let me tell you a thing a few. All right then. One love that we need, that we need. Take your brother by the hand. We can conquer greed.
One love that we need, that we need. No time to prove who are the bad man. It's time to start believe.
So that is our mission, that is our destiny. But no politician, cause them cause too much stress for me. Black and white fight together, that is our spirit. It will last forever and ever. So ban out all the evil and the hatred. If you don't, the fire you go blaze with blessed love and peace and grace, Selassie I. Make it for my praises, Jah.
One love can make this world a better place.
Jeszcze raz, tak? 3, 4. Wszystkich ich pojadę.
Love, you need a gun by your waist. One love, one love.
Sing again, God.
One love can make this world a better place. One love, no matter the color of your face. One love, you need a gun by your waist. One love, one love, I repeat.
Deska, gdzie jest moja deska? Ja pływałem cały czas bez deski na butach. Czy ty to kumasz?
Babylon, ban the system, nobody use the weapon. Me just listen to the words of me next man. Cause I and I will sing against the war and fight for peace. One love and unity, let the harmony increase. Me not play with the fire, me not deal with the bad man. Ban out the
Jestem wschodzącą gwiazdą kitesurfingu.
For them a cold blood, ban the devil soldiers. Not for them a cold blood. Stop them, they told ya be wise and be good man. Don't be insane. Open your heart and use your brain.
One love can make this world a better place. One love, no matter the color of your face. One love, you don't need a gun by your waist. One love, one love, I repeat.
Właśnie odbyły się eliminacje. Widzieliśmy kilku bardzo dobrych zawodników i w tej chwili czekamy na heat numer 1, czekamy na wiatr i myślę, że będzie bardzo, bardzo interesujący main event.
Once you had it, and then you let it slip through your fingers, but you wait no more.
Ja jestem tak w miarę super formie, trochę nadgarstek tam zrobiłem kontuzję na deskorolce, a inaczej jestem zadowolony ze siebie w tym roce.
Living is what they call him. Since we met him, no, 'cause of why?
Cup of coffee, what a blessed morning, cold clear when the morning of a damn fine day.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotrek Sztecher, jestem
All around we do love it like we
zawodnikiem kitesurfingowym.
we get laid down now, sleep tonight. Peace in the valley, we shine when we shine. Tonight we sleep, tomorrow we wake. Come a new day, we just can't wait.
Trzeba wygrać szybko bilet na Hawaje, bo tutaj to tak trochę zimno. Troszeczkę mój strój wyraża, jak się czuję spodnie snowboardowe, kurtka snowboardowa, bo troszeczkę tu zimno i tak za bardzo nie wieje. Jakieś dzikusy biegają tutaj zza wschodniej granicy.
Been traveling all around, we do love it like we love and bring the sound. Get laid down now, sleep tonight. Peace in the valley, we shine when we shine. Tonight
A może z tego profilu lepiej. Tam. Dobrze. Witam, dzień dobry.
we just can't wait. We get laid down now, sleep tonight. Peace in the valley, we shine when we shine. How yesterday's they don't fit anymore. Pairs of old shoes and yesterday news. And we fall with love for all, embracing all the wide world. So do it for sleep tonight. You got soul.
Myślę, że najbardziej podobała mi się pierwsza edycja Red Bulla, kiedy to wszyscy byli najbardziej napaleni, nie wiedzieliśmy do końca, czego możemy się spodziewać po sędziach.
We do not know none of you.
Wszyscy byli nakręceni, bo to ta pierwsza możliwość wyjazdu, pierwszy bilet. Miałem swoich dwóch faworytów, z czego jednemu udało się wygrać. Bardzo dzielnie mu kibicowałem, cały tutaj skakałem na brzegu. Byłem bardzo zadowolony, że mój kolega 15-latek pojedzie na Hawaje i wygrał tutaj naprawdę, myślę, zdecydowanie.
Później odbył się drugi Red Bull, to było w zeszłym roku, 2004. I tutaj już było bardzo ładnie, pierwszego dnia nawet trochę wiało, a później został przeniesiony na półwysep i zostały zawody rozegrane. Po emocjonującym finale Maciuś niestety przegrał znowu z Jankiem, a wśród pań niespodziewanie znowu wygrała Ania. Maciek był tak blisko pokonania Janka, że w nagrodę dostał też bilet i też poleciał z nimi.
In the last 3 years, I must admit that the Polish riders are really motivated and they're trying very hard to get to the result, especially with this last third event. I can say that the level in the women side is improving very fast.
Będę się modliła, żeby zawiało, żebym mogła zrobić cokolwiek. Dzień dobry.
Kompletnie nie ma deszczu, świeci słońce, Hawaje, proszę Państwa, tylko nam wiatru brakuje, ale uwaga, oto i nasza fantastyczna chmurka zwana cumulonimbusem.
Dade wam musukulila, sisi musukukala,
Która jest godzina, chłopcy? Siódma, ósma?
7:34.
Siódma, trzy. To jest kawałek od 8 godziny. To mamy 12 węzłów teraz, idziemy pływać. <laughs> Sergio. Sergio.
Puść hit. W związku z tym, co widzieliście na wodzie, czyli warunki atmosferyczne nam nie dopisały, mimo wysiłków wszystkich organizatorów nie udało nam się przeprowadzić zawodów do końca. Komisja sędziowska nie była w stanie wyłonić zwycięzców i takich nie ma. Natomiast biorąc pod uwagę to, że zawody King of the Air są furtką dla młodych talentów, w związku z tym przyznajemy ten bilet i na Hawaje pojadą Karolina Winkowska i Viktor Borsuk. Zapraszamy Was serdecznie, wchodźcie na nasz Red Bullowóz, wskakujcie na dach.
Właśnie w tym momencie dostałem bilet na Hawaje. Nie wiem, dlaczego dostałem ja akurat, no jestem bardzo zszokowany. Nogi mi się trzęsą, robi mi się głupio, pewnie jestem czerwony i mam czerwone uszy. No chciałbym podziękować wszystkim organizatorom i oczywiście Maćkowi Kozerskiemu za wspaniały doping i pomoc. No odwiedzę Korka, mogę powiedzieć. <laughs> Będę na jego podwórku.
Jestem bardzo zaskoczona, bo mówili, że będzie jeden bilet. Mam nadzieję, że zakwalifikujemy się do głównego finału tam. Aczkolwiek jak nawet nie, to też będzie fajnie. No. Myślę, że to będzie jakieś nowe miejsce, bo nie byłam nigdy na Hawajach i no.
Hawaii. Czekaj, może się zobaczę w tym. Właśnie idziemy po lawie. Po lawie idziemy. Ej stary, tu jest bosko.
You will have a great time out here today. Welcome to the legendary Ho'okipa Beach State Park here outside of Paia, Maui, Hawaii, planet Earth. Good to have you.
A really big air. You see your complicated tricks done at altitude, so you guys know what we were doing down there. Red flag will always come down 30 seconds before the end of the transition period.
Jak ci się podoba? Podoba ci się bardzo?
Dear Lord, we thank you for such a wonderful day. We ask now that you forgive us for all of our sins. If any one of us have done something against each other here, let it be time now.
We are underway with the blue and green competing against one another.